Siema, witam kolejnego dnia. Jedziemy dzisiaj dalej z e, rurami elektroinstalacyjnymi. E, odebrałem paczuszkę kolejną. Tutaj jest. E, w dziewięćdziesięciu procentach jestem przekonany, że to są przewody, że to jest e, przewód siłowy do e, indukcji. piętnastometrowy zamówiłem bodajże. I dziewięciometrowy drugi e, przewód siłowy, który będzie w kotłowni. Prawdopodobnie pójdzie albo do pompy ciepła, albo będzie, aby był. Także, żeby nie zabrakło, że tak powiem. No. Tak jak mówiłem, przewodziki. Tym razem zamówiłem okrągłe, z tego względu, że bałem się, że płaski nie przejdzie mi przez rurkę, żeby rurek nie kupywać większych specjalnie pod to. A ten bez problemu przelezie. Zakładam, że ten to jest pięć razy dwa i pół, właśnie do, do tego, do indukcji. Zresztą tak jak widać, pięć żyłek. A ten powinien być pięć razy cztery. W sumie oba mają pięć żył. Ale jest grubszy, więc, więc na pewno tak to jest. Super. Oba przewody marki N K T. Z tego co mi wiadomo, jest to dość yy, dobra marka, no i myślę, że nie ma co oszczędzać tutaj. A wiadomo, można byłoby kupić przewody jakiejś innej marki i zaoszczędzić na całym budynku. No, myślę, że z parę stówek bez problemu. Ale wydaje mi się, że to żadna oszczędność na elektryce nie powinna się oszczędzać. Zresztą chyba nie ma żadnego elementu przy budowie domu, na którym można byłoby tak naprawdę solidnie zaoszczędzić. Ciężko mi powiedzieć. A, nie ma co drążyć, temat rzeka tak naprawdę. E, dobra, nie będziemy tu przedłużać gadki wstępnej. E, odkładam kable, zbieram graty i bierzemy się za rureczki.
Kolejny pokoik gotowy. W sumie zeszła godzinka, także całkiem sprawnie i szybko poszło. Eee, według zamysłu tą pierwszą rurką będzie szedł prąd i dwa przewody pójdą. Jeden pójdzie do oświetlenia, które tutaj zostanie wypuszczone, a do gniazdek pójdzie dalej sobie dookoła, no nie? A drugi przewód, no to skrętka, cztery skrętki pójdą. Dwie w tym miejscu załączę, a dwie pójdą do tej strony. I tak to będzie wyglądało, także ten pokoik spoko. Ta rurka tutaj zostaje. Pewnie będę musiał ją uciąć, no bo nie wiem jeszcze jak na korytarzu to rozwiążę wszystko, bo e, większość przewodów będzie wychodzić tędy. I najsensowniej chyba byłoby, żeby te przewody szły środkiem korytarza tak naprawdę, e, żeby jak najwięcej tego przeszło. Nie wiem, jeszcze zobaczymy, bo na pewno będę musiał puścić jeszcze e, dwie rury e, na salon. Jedna ze skrętką, e, jedna właśnie prądowa. Na pewno też tędy będzie musiała przejść e, rurka jedna albo nawet dwie rurki z prądem do oświetlenia. Także cztery rurki jeszcze dochodzą. I wszystkie będą musiały iść lewą stroną. Także no to, to będzie trochę wyzwanie. Teraz będę brał się za salon. Właśnie te dwie rurki, o których wspominałem, czyli skrętka plus prądowa. A tu prosty temat będzie, bo tak naprawdę dwie rurki obok siebie muszę puścić w ten sposób. I tak to będzie tutaj wyglądało. Także teraz będę brał się za to, a później zobaczymy, co dalej będzie. Czy, czy będą chęci i siły, żeby robić dużo więcej. Bo nawet jeżeli zejdzie mi godzina, to będą dwie godziny. No szkoda byłoby jechać do domu. Zobaczymy, może kable bym porozciągał, bo trochę kolana mi wysiadają. Nie wiem, czy już wspominałem, ale e, miałem kilka lat wstecz e, kontuzję kolana, która się powtarzała, bo pięć razy skręciłem kolano. I teraz ciężko mi się pracuje na kolanach, bardzo kolana bolą, szybko, wy, szybko wymiękają. E, na kucaka w ogóle nie dam rady robić praktycznie, no bo kolana mi zastygają, a, a jak robię na kolanach, no to pięć dziesięć minut poklęczę i, i bolą strasznie po prostu. E, I też trochę zakwasy mam po wczorajszym dniu, bo wczoraj też trochę poskakałem właśnie przy tych rurkach. No ale zobaczymy, jak to będzie. Przebiorę się tylko, założę może bluzę, bo w kurtce już jest trochę za gorąco. Wracam i walimy salon.
Rurki rozciągnięte. Przy części salonowej nie było problemu, ale tutaj przy kuchni to już jednak trochę się głowiłem. A to był problem, no bo tutaj idą trzy przewody. Tam jeden przewód musi iść, który później idzie tutaj na mnie. I jeszcze tu jest światło. Więc wymyśliłem, że po prostu cztery przewody idą bezpośrednio tutaj, jeden odejdzie na światło, trzy pójdą tutaj. I z tych dwóch rurek, ta jedna zewnętrzna, z niej przewód jeden odbije, pójdzie tutaj do gniazdka, on wróci te, tędy i pójdzie dalej już tą rurką aż do samego końca. Trochę rozkminy przy tym było i, i dało mi to trochę w kość, bo powiem szczerze, no te kolana to jednak wysiadają przy tej robocie. Muszę dokupić e, tych e, uchwytów montażowych, bo kończą się. No i też muszę dokupić e, jeszcze jeden karton kołków e, z wkrętami, żeby to było można przy czymś przyłapać. Rur być może wystarczy, ciężko mi powiedzieć. Zostało około, e, ja wiem, trzydziestu sztuk, czyli jakieś sześćdziesiąt metrów. Wydaje mi się, że może to wystarczyć na styk. Ewentualnie, jeżeli zabraknie z pięć sztuk, no to już w markecie budowlanym dokupię, żeby nie zamawiać, no bo koszty przesyłki e, i tak będą zbyt wysokie, żeby to zamawiać przez hurtownię. Więc tak to załatwię.
I tak to wygląda. No dzisiaj fajrant, mam już dość. Jestem zmęczony strasznie. Także będę pomału sprzątał i, i zbierał się na chałupę. Myślę, że jeszcze jeden dzień maksymalnie i te rury wszystkie będą już położone. Zostały dwie łazienki do ogarnięcia. Eee, trzeba ogarnąć jeszcze w korytarzu, jak to ma iść. No i trzeba pociągnąć jeszcze te rurki do e, oświetlenia. Ale myślę, że to już szybko pójdzie, że nie będzie problematycznie, bo mniej więcej wiem co i jak. E, technikę też już jakąś tam wyrobiłem przy robocie, więc w miarę spoko to idzie. Dobra, zmykam. Do następnego.